Gadżety pulpitu znacznie opóźniają start systemu. Jeżeli nie są Ci one potrzebne, wyłącz je bądź usuń. Niepotrzebne programy. Usuń niepotrzebne Ci programy, których w ogóle nie używasz lub używasz ich bardzo rzadko. Najłatwiejszym sposobem jest wejście w panel sterowania i w prawym górnym rogu zmienić opcję widoku na kategoria. Następnie odszukać na liście opcję Odinstaluj program i kliknąć w nią. Teraz na liście wybierz program, który Cię interesuje, by go usunąć, po czym kliknij na niego prawym przyciskiem myszy i daj Odinstaluj. Najlepsza wydajność. Wyłącz efekty wizualne, które zabierają cenne zasoby pamięci. Możesz tego dokonać, klikając prawym przyciskiem myszy na Mój komputer, następnie wybierając opcję Właściwości i z lewej strony okna wybierając Zaawansowane ustawienia systemu. Następnie przechodzimy do zakładki Zaawansowane i w polu Wydajność klikamy Ustawienia. Teraz w zakładce Efekty wizualne możemy ręcznie dostosować, jakie opcje mają być włączone lub pozwolić na automatyczne dostrojenie wydajności. W tym celu zaznaczamy punkty dopasuj dla uzyskania najlepszej wydajności, po czym zatwierdzamy i klikamy OK. Defragmentacja dysku. Wyłącz automatyczną defragmentację dysku twardego i zacznij defragmentować go ręcznie, ponieważ funkcja ta włącza się akurat wtedy, gdy potrzebujemy zasobów naszego komputera, a ona przeznacza ją na defragmentację. W tym celu wchodzimy w Mój komputer i klikamy prawym przyciskiem myszy na który z naszych dysków twardych, następnie wybieramy właściwości. W nowo otwartym oknie przechodzimy do zakładki Narzędzia i klikamy Defragmentuj, po czym wchodzimy w opcję Konfiguruj harmonogram i odznaczamy Uruchom zgodnie z harmonogramem i klikamy OK. Czyszczenie rejestru. W tym celu posłużymy się darmowym programem o nazwie C C Cleaner. Program ten czyści rejestr i usuwa tymczasowe zbędne pliki, jakie zgromadziły się podczas codziennego użytkowania komputera. Link do jego pobrania znajduje się w opisie tego filmu. Gdy już go pobierzemy i zainstalujemy, uruchamiamy go i w polu C Cleaner klikamy Analiza, następnie czekamy, aż program wykryje pliki, które podlegają usunięciu i klikamy z prawej strony Uruchom C Cleaner. Drugim etapem w tym programie jest czyszczenie rejestru. W tym celu przechodzimy do zakładki Rejestr i klikamy Skanuj, by znaleźć problemy. Gdy program skończy skanowanie, klikamy Napraw zaznaczone problemy. Następnie program zapyta nas, czy chcemy stworzyć kopię zapasową. Wybieramy nie i klikamy opcję Napraw wszystkie zaznaczone problemy. To by było na tyle. Myślę, że czynności wymienione w poradniku się przydadzą. Zapraszam do komentowania i subskrybowania mojego kanału. Cześć!